No to co? Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie.
W kolejnym filmie.
Jesteśmy sobie dzisiaj na Moszczanicy, na Żywcu. Przyjechaliśmy, tak jak mówiłem, przetestować kołowrotek Savage Gear S osiem trzy tysiące. No i testuję go do Ultralighta. No wiadomo, Libra leci do wody standardowo jak zawsze. No jakieś już tam rybki były, nie? Także powiem Wam, że dość fajnie kołowrotek się sprawdza. W tym mikroflexem, jak widzicie, fajnie wyważa tą moją wędkę. O, idealnie. Także naprawdę fajnie. Plecionka zero zero sześć, do tego fluokarbon cieniutki i główeczki jakieś wolframowe, pstrągowe. No i zobaczymy, czy uda się połowić jakichś pstrągów tęczowych. Także zapraszamy na film. Mam nadzieję, że z ładnymi pstrążkami.
Pięć.
pięć. No to co, proszę Państwa, tak jak mówiłem, testujemy dzisiaj nowość. Kołowrotek Savage Gear wypuścił w końcu serię fajną kołowrotków. Tutaj mamy S G osiem, trzy tysiące. Wizualnie dość fajna wędka. Co mogę o niej, dość fajny kołowrotek. Co mogę o nim powiedzieć tak na wstępie? Na pewno fajne jest to, że są dwie szpulki. Jest druga szpulka zapasowa, aluminiowa co prawda, ale jest. Także jest to naprawdę duży plus, bo rzadko kiedy zdarza się, żeby kołowrotek miał dwie szpulki. Ciekawą rzeczą jest też sam klip. Zobaczcie sobie tutaj. Klip jest, nie jest okrągły, tylko jest taki prostokątny do zaczepienia żyłki. Fajnie pracuje. Słyszycie, jak fajnie wybiera żyłeczkę. I ciekawą rzeczą też jest w tym kołowrotku, na pewno to już nie będę Wam mówił o samych parametrach, no bo sobie możecie sprawdzić akurat w danym modelu. Jest do dwunastu i pół kilo hamulec. Także powiem Wam, że nawet ten Exsence, który ostatnio testowaliśmy z Shimano, był do dziewięciu kilo, a tutaj jest dwanaście i pół, także jest to naprawdę mega moc.
Jak na taki kołowrotek. No powiedzmy, że cenowo jest taki średnia półka, nie jest bardzo drogi, ale nie jest też, nie jest też tani. No i będziemy go testować. Ja go wziąłem, jest stosunkowo dość lekki, bo on waży dwieście piętnaście, coś koło tego gram, już tam nie pamiętam dokładnie. Także troszeczkę cięższy niż Nexus, ale zobaczcie, fajnie mi wyważa tego Microflexa, także do ultralighta, czy do jakichś połowów takich powiedzmy do spina, no z takim mocnym hamulcem faktycznie można go na sandacze, no praktycznie na wszystkie nasze drapieżniki go stosować. Ja wziąłem go dlatego, bo jest nowością, chciałem go przetestować, co to, to Savage Gear nam wypuścił i powiem Wam, że na pierwsze takie rzuty jak oddaję, e, dość fajnie działa, nie? Także polecam. Dobra, zobaczymy, czy będzie. Żeby tego nie trzeba było co chwilę wyciągać.
Co ty tam dajesz?
Ja tego largo.
Largo?
No. Już jest. Mówiłem, że do pierwszego rzutu będzie? <laughs>
Ładnie.
No, a masz ten podbierak? <laughs> Tak, nie. Tych będzie na tyle. Jest, ale to mało. Trzeba się przenieść, bo tutaj widzę, że jeździ trochę, ale tam, tam jest lepsza miejsce. Wow! Ale byk. Ładny. Piękny. Fajny taki gruby. Co jest? Co jest? Tak, jest niewłożona. Jest niewłożona, nie wkładałem, bo ładowałem. Tak? Śmieszne.
Ale to jest żywe. Taki, proszę Państwa. Sam się uwolnił. Wow. Dobra, puszczamy go, bo puszczamy go, bo strasznie żywiołowy. Płyń. Ale tu są dalej. Siedzi. A, spadł.
Pas yy, z Fox Rage'a. I powiem wam, że testuję już go jakiś czas. Jest fajny, nie ciągnie tak wody. Mieści dość sporo przynęt w środku, ma dość dużo tych kieszeni, tak jak mówiliśmy już tam na filmiku, jak go prezentowaliśmy. Zobaczcie, tutaj mamy Libre, także jest tych kieszonek. Fajny ten design taki kamo jak z Foxa, nie? Tutaj jest taka siatka, no jest to taki troszeczkę różnorodny niż te inne pasy. Ma też parę takich różnych, co można coś pozahaczać. Czy tutaj na przykład jakieś podbieraki, takie rzeczy.
Przypiąć wędkę.
Jedynym mankamentem w tym pasie, jaki zauważyłem, jest to, że to regulowanie jest takie, powiem wam szczerze mówiąc, że e, idzie się przyzwyczaić, idzie to podregulować, ale troszeczkę czasami się to przesuwa i mnie to denerwuje, że ten pas się luzuje, nie? Jak go dobrze zaciągniesz tutaj, zobaczcie, tutaj jest, są takie, jest klamra, wiadomo, do zapinania, plastikowa i tutaj są te do naciągania, nie? Także wiadomo, że sobie to ustawiasz pod siebie, dociągasz, ale jednak trzeba to dobrze, tutaj są te gumy i te gumy muszą być naciągnięte na ten pas, żeby te, to nie goniło, żeby po prostu nie robił tego luzu, nie? Żeby on nie spadał, ale tak ogólnie, no, za tą cenę myślę, że jest fajny, fajnie wygląda. I też pokazywaliśmy już wcześniej, to akurat nie ma, można go też stosować jako torbę. Tutaj jest akurat taki, na przykład można go odpiąć, można sobie go tak przenieść, nie? Czy tutaj to, to normalnie można spiąć, czyli schować i akurat tutaj nie mam, ale normalnie można go nosić jako torbę wędkarską, nie? Także to jest fajne, zobaczcie, tutaj jest, nie obrobi spodni. Naprawdę myślę, że fajna. A jakie wy pasy polecacie na ryby? Macie jakieś sprawdzone pasy, które stosujecie? Ja powiem wam, że to jest w sumie trzeci, który stosuję, no i żaden jeszcze nie spełnił takich wymagań, które ja bym do końca chciał, nie? Także jakie są wasze spostrzeżenia, jak wybieracie pas? Yy, czym się sugerujecie, nie? Ja na przykład tym, żeby był nieprzemakalny, żeby do środka jednak można było wsadzić dokumenty, takie rzeczy, nie? No i pojemny, dużo kieszeni, bo to jest na pewno ważne, nie?
w doborze takiego pasa. Także zachęcam Was, żebyście mi napisali w komentarzach, jakie Wy stosujecie pasy, albo w czym Wy przetrzymujecie swoje przynęty, bo Wy, tak jak widzicie tutaj, zobaczcie, yy, pokażę Wam zastosowanie dokładnie. Czy jesteśmy właśnie na takim stawie pstrągowym, no i dwie węteczki, yy, przechodzi się z miejscówki na miejscówkę, bierze się, pyk, spinamy tutaj to. Już pokazywaliśmy na poprzednim filmiku, nie będziemy mówić, ale jest to genialne i na przykład przykładowo łowimy ryby, biorę sobie, rzucam i druga wędka stoi. Także nie jest problem, problem gdzieś z odkładaniem tej wędki, żeby ją położyć, bo jednak na takich wodach jak się łowi pstrągi, trzeba tą wędkę mieć do góry jednak. Nie, nie dawajcie nigdy wędki położonej na brzegu, bo jest dużo wędkarzy przewija się na takich wodach i może być tak, że tak, tak i można, i można później na przykład przydeptać tą rybę, nie?
Ale sam też w emocjach nieraz zapomnisz przy holu i możesz rozdeptać sobie
Tą, tą wędkę.
wędkę.
Rybę, <laughs> no niekoniecznie. No i zobaczcie, na przykład y, przykładowo miałbym branie, to może Wam pokażemy akurat, jak będzie jakieś branie, ale i tam robimy z rybą, wędeczkę wsadzasz, może robić z rybą coś tam w sesję, także wędeczki są odłożone, także to jest naprawdę fajna rzecz. No i to jest główne zastosowanie tej torby, naprawdę przy szczupakach, ale przy pstrągach to jest jednak ważne, nie? Bo przy szczupakach tam powiedzmy, że stosujemy jeden kij, a tutaj zazwyczaj jeden z żyłeczką, drugi z plecionką, no i sobie odkładasz i zmieniasz, nie musisz przewiązywać czy na zawodach. Także polecamy na zawody, nie? Bo często jest na zawodach tak na przykład, że yy, ma się dwie wędki i jest, nie ma nie ma na to czasu, żeby te wędki przewiązywać. Jak się któraś spląta, to bierzesz drugą, nie? I możesz sobie faktycznie mieć dwie wędeczki, czy nawet cztery się zmieszczą, takie ultralighty. Yy, I podczas splątania bierzesz sobie po prostu drugą wędkę i na nią łowisz, nie? Także to jest takie główne zastosowanie. Także polecamy na zawody torbę Savage Gear, nie?
Pstrąg, ale dupny. Czy nie?
Proszę Państwa, Martini ma pięknego pstrąga.
No duży, jak na dzisiejsze to duży.
Jest kaban.
I pięćdziesiąt, no.
pięćdziesiąt, nie? Patrzcie, proszę Państwa, taki cabaneiro, pięćdziesiąt centymetrów
Na liberkę.
na liberkę standardowo. Jest.
Jest. Fajnie. No to co, proszę Państwa, koniec na dziś. Pięknie połowione pstrągów tęczowych. Libra dzisiaj zrobiła robotę. Kukolka pomarańczowa naprawdę rozwaliła. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na nasz sklep Miętus.
Nie zapominajcie o dzwoneczku.
Tak, tak, żebyście byli na bieżąco co do kolejnych filmów. Myślę, że w niedługim czasie zrobimy Wam pewnie akademię o łowieniu pstrągów na trout area, bo jest to dość popularne, a większość z Was może jeszcze by chciało coś się dowiedzieć na temat łowienia tych yy, jakże fajnych ryb, nie?
A jeszcze jest szansa w tym roku połapać fajne pstrągi, także
Tak, tak, na pewno będziemy pstrągi piłować, też szczupak. Także
polecamy tą w ogóle tą odmianę spinningu, czyli trout area, bo to jest naprawdę fajna zabawa.
tak, fajna, fajna zabawa, jak na, nie ma co łowić, to wtedy można łowić te pstrągi faktycznie, a jeżeli są na braniu, to jest ich zazwyczaj dużo napuszczone i fajnie się można pobawić, można poczuć sobie zacięcia, yy, czy poczuć te, cały czas te brania i jakoś się tam podszkolić w tym spinningu. Także myślę, że jest fajnie, nie? Fajny dzień. Wydawało mi się, że ciśnienie troszeczkę leciało dzisiaj w dół, wydawało mi się, że będzie kiepsko, a naprawdę dość fajnie.
A ryby pokazały coś innego.
Dość fajnie połowiliśmy, dużo tych pstrągów. Ja nawet szczerze mówiąc nie liczyłem, także, także Libra dzisiaj zmiażdżyła.
Ja też nie.
Także jest na sklepie nie tylko, bo w sumie powiem Wam szczerze mówiąc, że miałem, ja miałem jedno branko na sumka podejrzewam, bo zostało mi na fluokarbonie tylko śluz. No ale niestety spadł, no takie jest wędkarstwo. Martini ładna pięćdziesiątka, także dzisiaj mnie zdisował, ale no tak to bywa w wędkarstwie. Także subskrybujcie, wbijajcie na sklep i do zobaczenia na kolejnych filmach.
Pięć.
Pięć!